Yo, siemanko, z tej strony Nestos. Dziś mamy też poradnik komend, ale trochę bardziej zaawansowany. Jak widzicie, mamy takie coś na czacie, bo yy, mamy taki, specjalnie to zrobiłem do odcinka, żebyśmy mogli wykorzystać tą komendę. Game Rule zmienia takie jakby ustawienia gry bez, bez potrzeby wchodzenia w ustawienia. I command block output bardzo może wam się przydać, jak gracie w Minecrafta, bo ym, to wyłącza, że jakby macie ciągle, żeby był dzień, to, to wam się pojawia takie komunikaty, co zasłania wam pół ekranu, dlatego możecie command block output i dać false. I ta komenda zrobi, że to zniknie, tylko jakby to od razu nie znika, więc to musi, trzeba, trzeba chwilę zaczekać, ale to zniknie. O, widzicie? Następną komendą będzie title. Title to taka komenda, co wyświetla jakby taki znak. I małpa A to wszyscy gracze i title znowu trzeba dać. Potem dajemy taki dziwny nawiasik. Jeśli chcemy, żeby tu był taki fajny kolor, to trzeba najpierw wpisać y, takie y, te dwie kreski, kolor, z, z dwie kreski, dwukropek, dwie kreski i tutaj wpisujecie kolor. Ja sobie dam biały, trzy, cztery, pięć, sześć, ale możecie też wpisać, na przykład ja wpiszę white. Albo żeby było widać, to dam aqua. Aqua. I jak wy to macie, to zamykam, to dajemy te dwie kreski, dwukropek, nie, nie dwukropek, przepraszam, przecinek, dwie kreski, wpisujecie tekst, dwie kreski, dwukropek i wpisujecie, jaki tekst chcecie. Jak wpiszę, ja wpiszę taki. A, i trzeba znowu tutaj dać te dziwne dwie kreski. Tutaj dwie kreski i zamykamy tym dziwnym nawiasem. I mamy z- zrobione. I jak dam, to to się zrobi. Aqua. A jak dam na przykład, nie wiem, jakieś tam dziwne cyferki, to będzie inny kolor, ale ja zostawię tak. I zrób to, co tutaj jest napisane. Proszę. Następną komendą będzie enchant. Ja sobie...
Ja sobie wezmę miecz, żeby wam pokazać, o co z tym chodzi. Więc biorę miecz i patrzcie, to jest enchant, daje zaklęcie. Tutaj wpisujecie jaki gracz. Ja sobie wziąłem mój nick, czyli Natantos. Potem dajecie Minecraft Sharpness i wpisujecie jaki level. Znaczy Minecraft Sharpness to wybieracie jaki, e, jakie zaklęcie to ma być. U mnie to będzie Sharpness i musicie dać poziom. Ja dałem pięć, bo to jest maksymalny. I jak klikniecie, klikniecie tak po prostu, to nic się nie stanie. Musicie wziąć mie-, y, przedmiot, który chcecie zenchantować. Od razu mówię, że bloki nie zadziałają, ani przedmioty, tylko w-, miecz. Miecz, miecz, kilof, motyka, siekiera i łopata zadziałają. Więc ja sobie kliknę i widzicie, że już mam zenchantowany na ostrość pięć. Następną komendą będzie dosyć długa komenda attribute, tylko mówię, że to jest druga próba i ja tam za dużo dałem, więc trzeba było jeden. I tutaj jest atrybut, jakby nie wiem, jak to powiedzieć, ale tutaj wpisuj, po atrybut wpisujecie w swój nick Minecraft, gener-, y, Minecraft dwukropek generic kropka scale, dajecie base, czyli base, set zero krop-, jaką wa-, walutę chcecie, jeden zero pięć, czyli to zmniejszy na przykład nas bez modów. Widzicie, że jestem mały teraz. Jak sobie idę, to tutaj mam jeden i ja się powiększa, ale pokazać, mogę wam pokazać minimalną. To jest chyba zero kropka zero pięć, ale wpiszę tak. To będę taki mini. Taki. Ale nadal prę-, ale prędkość chodzenia wam się nie zmienia. A, i wtedy możecie widzieć o takie coś. Jakbyście mieli X-raya. Albo się na przykład powiększyć. Tylko włączyłem se ko-, y, tego, y, caps locka, jak wpisywałem nazwę w title. Ale o. Tak. Set. Ja dam sobie dziesięć na przykład. To będę duży. O taki. Teraz trzeba się jakoś pomniejszyć. Czyli znowu wpisujemy tą komendę. O.
Tylko jeden, bo jeden to jest jakby ta podstawowa wielkość. Następną komendą i ostatnią będzie playsound. Playsound to taka komenda, która daje nam dźwięk. Najpierw wpisujecie playsound, potem dajecie mm, jaki chcecie dźwięk. Ja dam Minecraft Block Anvil Place i jak to jest, to musicie wpisać blok, ale jakby ja wam polecam blok, a jak chcecie jakąś muzyczkę na przykład, to musicie dać music, ale ja daję w moim przypadku to blok. Małpa A, żeby wszyscy gracze to słyszeli. I tutaj wpisujecie koordynaty. No ja dałem, żeby to było. I wpisujecie głośność. Ja wpisałem zero jeden, bo to naprawdę może być bardzo głośne. Dlatego popatrzcie, będzie taki dźwięk. A jakbym dał powtarzający, to strasznie dziwnie by to y, się słyszało. Takie za jednym kliknięciem, a z dźwignią to jeszcze gorzej jest. <laughs> Mam pomysł. O ja! Ale to głośno. Dobra, lepiej tak nie będę robił. I to... I słuchajcie, to w sumie dosyć krótkie było, więc na dzisiaj to tyle. Subujcie i łapkujcie. Pa, pa!